Słuchajcie, dopiero wieczorową porą doszło e, do tarła. E, nie wiem, czy cokolwiek z tego będzie, bo jak widzicie tutaj tarcia o grotę i tego głównego samca są dosyć spore. E, natomiast e, największa samica, najbardziej gruba, e, wepchała się do groty i tam jest tarło dwieście sześćdziesiąt cztery.
Bardzo się cieszę, bo to są dzikusy, które dobierał mi Andrzej z Niemiec. I jak widzicie, wszystkie mają piękne młodzieńcze barwy. Natomiast ryby są naprawdę duże już. I wciul grube, zobaczcie. Tutaj pokażę wam kolejnego osobnika. Jest multum gruby. Kolejny, mam nadzieję, że wyjdzie. No się schował. I o, kolejny paszteciak. Mówię, wszystkie pięć sztuk tak pięknie upasłem, że talala. Ale kto nie karmi, ten nie ma młodych. Zobaczcie. Szkoda, że tylko... O, zobaczcie, jaka, jaka, jakie boczne boki, jakie ma wypchane. A ta, która jest tam w środku, jest jeszcze większa. I teraz nawet nie zdejmę e, latarki, ale wierzcie mi, no beka jakich mało. Mam nadzieję, że rano przyjdę tutaj i zobaczę tarło już udane z ikrą i będzie wszystko fajnie. Pozdrawiam, Gruba Ryba Lublin.